Dzień dobry, witam serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj babka Bronka, moi drodzy, na resztkach sił, bo chora jestem, jo. Moi drodzy, ja tak sobie przyobiecałam dzisiaj, że wam taki krótki filmik zrobię, taka powtórka z wczorajszego wypadu do lasu, bo ja chciałam wam pokazać, jak ja smaża te czarki austriackie, jo. Zobaczta, to są takie grzyby, które nazbierałam wczoraj w lesie, jo, jo, moi drodzy. One podobno są jadalne, tylko że ja jeszcze musza, ta cała reszta je wygotować, jo, jo, moi drodzy, wygotować i wtedy dopiero będę mogła jeść. Ale zawsze jak nie znam grzyba, a wiem, że jest jadalny, to pierwsze kilka sztuk to staram się tak po prostu oczyszczone, tyle co się dało, moi drodzy. Staram się po prostu wysmażyć z cebulką, z jajeczkiem na patelni i wtedy ja dopiero czuję ten smak. Jo, moi drodzy, bo ja dzisiaj oglądałam tą z Wrocławia Pieprznikową i ona też spotkała takie te czarki austriackie i powiedziała, że jej za bardzo nie smakują. Jo, jo, ja to mam podobnie też z kozią brodą i z takimi innymi, z czasznicą. Wpiszta sobie Rezmer czasznica, czasznica, taki grzyb, co ja kiedyś znalazłam, jo, dwa chyba nawet, jo, czy mój zięć znalazł, ja już nie pamiętam. Moi drodzy, dobra, bo babka Bronka zawsze pitoli głupoty, mogę tylko wam pokazać, że dużo roboty mnie czeka. Zobaczta. Zobaczta, jak te grzyby, jakie one są brudne, jo, one się czepiają, brud się ich czepia. Moi drodzy, okazało się, że one rosną na takich gałązkach z drzew liściastych i nieraz jest taka zmyłka, że jak są jakieś świerki czy gdzieś i koło nich rosną te czarki, to nie mylić, moi drodzy, ponieważ najprawdopodobniej koło tych drzew są jakieś gałęzie i zakopane gałązki drzew liściastych, jo, moi drodzy, i one nie rosną na gruncie, tylko na takich różnych gałązkach, które są usypane liśćmi w lesie. Jo, dobra, moi drodzy, bo znowu babka Bronka się rozgadała. Poczekaj, to teraz chwila. Gardło mnie dzisiaj boli, a jutro do roboty trzeba iść. To jest poważna sprawa, moi drodzy. Czekaj, to gdzie ja mam oil? Otwarty oil muszę mieć. O, mam. A nie, on nie jest otwarty. Moi drodzy, zobaczcie.
Tak to wygląda teraz, jo. Taka dzisiaj niedziela, mamy, córka poszła do sklepu, jo, bo dzisiaj handlowa niedziela, moi drodzy, a za tydzień jedzim. Za tydzień jedzim na Kociewie na święta do Stasia Rezmera. Jo, moi drodzy, czekajta. Ja od razu może wsypia tu. Zobaczcie, tak se tutaj rozbabrōm. Mi zależy na tym, żeby posmakować, jo. Żeby zobaczyć, jakie oni mają smaki, te grzyby. Moi drodzy, ta pieprznikowa to mówiła, że jeszcze jest tylko jedna odmiana, która idzie chyba w taki kolor żółty albo pomarańczowy, ale nie można pomylić, najprawdopodobniej żółty. Jo, nie można pomylić, moi drodzy, także. I podobno są jadalne, znaczy jadalne na pewno, ale są, można je brać, jo, nie są pod ochroną. Zaraz się okaże, czy to jest dobre. Moi drodzy, teraz chciałam powiedzieć, wczoraj fajny dzień babka Bronka miała, była w lesie, tam sobie wpiszta Babka Bronka o narzekaniu. Jo, o narzekaniu. Tam taki filmik na YouTubie powinien być. On tam ma mało oglądalności, jo. Ludzie nie oglądają tych filmików babki Bronki, nie. Ale oglądają shorty, jo. Czekajta, teraz wieta, co jeszcze dōm? Takiej oszukanej magii trochę dōm. Od razu dōm. Od razu dam tego pieprzu. Od razu dam soli. Bo teraz, moi drodzy, jeszcze tylko przyjdzie ten, jajka z Kociewia mōm. Wezna roz tego, rozbabram w ten z dwa, trzy jajka w głębokim talerzu i to wszystko będzie. I żadna filozofia, moi drodzy. Trochę mało tych grzybów, ale dobra.
Emilcia dzisiaj chora, Dali chora, ale tutaj teraz sobie przełączyło mnie dzisiaj, żeby sobie chociaż trochę, bo lekcję zrobiła. Na PS4 jej przełączyło, żeby trochę se pograło dziecko, jo. Teraz trzeba jajka rozbabrać. O, zobaczta. Jajka z Kociewia są najlepsze, jo. Moi drodzy, one są większe o połowę od tych kaszubskich, jo. Poważnie mówię, babka Bronka nie kłamie, ja jestem poważna kobieta, moi drodzy, jo. Tak to wygląda. O, moi drodzy, zobaczta. I teraz już te grzybki, jak są tak podsmażone z tą cebulką, ale przyznam się, trochę mało dałom. Jo. Tutaj babka Bronka jeszcze tylko trochę da tego jajeczka, od razu mogę wyłączyć. To się samo zetnie. Zademonstruję teraz. Zobaczta, moi drodzy. Oj, jak babka Bronka wygląda nieładnie. Moi drodzy, i zobaczta. To są te czerwone grzyby. Moi drodzy, one są takie trochę, trochę twardawe, ale nie mają złego smaku, nie. Dlatego, moi drodzy, polecam, polecam właśnie. Tylko pamiętajta, żeby gotować. Czarka austriacka, moi drodzy. Polecam babka Bronka. Babka Bronka nie będzie zabierała wam czasu, bo dzisiaj już je niedziela, wy se chceta na pewno odpocząć. Z Panem Bogiem i do zobaczenia. Moi drodzy, czarka austriacka, zobaczta, tak to wygląda i pamiętajta, są jeszcze w innych odcieniach, chyba żółte albo pomarańczowe. Innych nie ma, nie można się pomylić.
Do zobaczenia, pa, hej! Pa, pa!